Czy wiesz, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku możesz otrzymać nawet ponad tysiąc siedemset złotych dodatkowej gotówki prosto na konto i to bez składania żadnego wniosku, bez kolejek, bez formalności? Dla wielu seniorów to ogromna ulga, ale też pewna niewiadoma. Dlaczego? Bo choć czternastka jest już świadczeniem stałym, nie każdy dostanie tyle samo. A co ważniejsze, część emerytów nawet nie wie, ile dostanie, kiedy przelew trafi i czy w ogóle się należy. Dlatego dziś, w tym materiale, rozwieję wszystkie wątpliwości. Nazywam się Mickiewicz i przygotowałem dla Was pełną, sprawdzoną informację, bez domysłów i bez czekania do końca filmu. Gruby biały znacznik wyboru, ile dokładnie wyniesie czternasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Brutto to tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego, a na rękę, czyli netto, otrzymacie około tysiąc siedemset dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych złotego. To tyle, ile wynosi emerytura minimalna, bo to właśnie do niej przypisane jest to dodatkowe świadczenie. Gruby biały znacznik wyboru, kto dostanie pełną kwotę? Osoby, których emerytura lub renta nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Jeśli jesteś poniżej tego progu, gratulacje. Otrzymasz pełną czternaście emeryturę. Gruby biały znacznik wyboru, a co jeśli masz wyższą emeryturę? Wtedy obowiązuje zasada złotówka za złotówkę, czyli każda złotówka powyżej limitu pomniejsza kwotę czternastki. Ale uwaga, świadczenie wypłacane będzie, dopóki choćby jeden złoty się należy. Gruby biały znacznik wyboru, kiedy przelew trafi na konto? Zgodnie z informacjami z ZUS-u, czternasta emerytura zostanie wypłacona we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku razem z waszą standardową emeryturą lub rentą. Daty to pierwsze, piąte, szóste, dziesiąte, piętnaste, dwudziesty lub dwudziesty piąty dzień miesiąca, w zależności od waszego terminu wypłat. I teraz pytanie do was, czy wiedzieliście, że nie trzeba składać żadnych dokumentów? Wypłata odbędzie się automatycznie, tak jak w poprzednich latach. To dobra wiadomość, prawda? Ale jest jeszcze coś, co musicie wiedzieć. W dalszej części tego materiału pokażę wam konkretną tabelę wyliczeń netto, czyli ile dostaniecie, jeśli wasza emerytura wynosi na przykład dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, trzy tysiące sto złotych czy trzy tysiące pięćset złotych. To ważne, bo różnice mogą być znaczące. Zostańcie ze mną do końca, a jeśli doceniacie rzetelne informacje, kliknijcie przycisk subskrybuj i zostawcie łapkę w górę, żeby nie przegapić kolejnych aktualizacji od ZUS. Wielu seniorów zastanawia się, jak dokładnie będzie wyglądać wypłata czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jakie będą jej realne kwoty. To ważne, ponieważ dla wielu osób te dodatkowe pieniądze to nie tylko miły bonus, ale często znaczące wsparcie w budżecie domowym. Czternasta emerytura jest już na stałe wpisana do systemu świadczeń, co oznacza, że co roku seniorzy mogą liczyć na to dodatkowe świadczenie.
Warto jednak wiedzieć, że jej wysokość nie jest jednakowa dla wszystkich i zależy od wielu czynników, które dziś szczegółowo omówimy. Po pierwsze, pełną kwotę w wysokości tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego brutto, czyli około tysiąc siedemset dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych złotego netto, otrzymają osoby, których podstawowa emerytura lub renta nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Oznacza to, że jeśli twój standardowy comiesięczny dochód z emerytury lub renty jest niższy lub równy tej kwocie, masz prawo do pełnego świadczenia. Natomiast w przypadku świadczeń przekraczających ten próg, stosowana jest zasada złotówka za złotówkę. To oznacza, że kwota czternastej emerytury jest pomniejszana o każdą złotówkę, którą twoja emerytura przekracza limit dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Na przykład, jeśli twoja emerytura wynosi trzy tysiące złotych brutto, to sto złotych zostanie pomniejszona twoja czternasta emerytura. W praktyce więc osoby o wyższych dochodach otrzymają niższe dodatkowe świadczenie, a w niektórych przypadkach może ono być całkowicie pomniejszone. Co ważne, wypłata czternastego emerytury jest automatyczna i nie wymaga składania wniosków. ZUS przekaże ją jednocześnie z wrześniową emeryturą lub rentą, zgodnie z indywidualnym terminem wypłat, który może przypaść na pierwszą, piątą, szóste, dziesiąte, piętnastego, dwudziestego lub dwudziesty piąty dzień miesiąca, w zależności od harmonogramu ZUS-u. Wielu seniorów zastanawia się, jak dokładnie sprawdzić, ile dostanie czternastej emerytury. Zwłaszcza jeśli ich standardowe świadczenie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. W tym miejscu warto podkreślić, że ZUS przygotowuje specjalne tabele wyliczeń, które pozwalają dokładnie określić kwotę netto do wypłaty. Dzięki tym tabelom można zorientować się, ile realnie trafi na konto. Na przykład, jeśli twoja emerytura wynosi trzy tysiące sto złotych brutto, możesz spodziewać się, że twoja czternasta emerytura zostanie pomniejszona o dwieście złotych, czyli dokładnie o kwotę nadwyżki ponad dwa tysiące dziewięćset złotych. Wtedy zamiast pełnych tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu ośmiu i dziewięćdziesięciu jeden setnych złotego brutto, dostaniesz około tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego brutto. Po odliczeniu składek i podatków netto ta kwota będzie jeszcze niższa, ale nadal będzie to dodatkowe wsparcie. Tabela wyliczeń jest dostępna na stronach ZUS-u oraz w różnych publikacjach, które mogą ułatwić seniorom orientację. Warto zwrócić na nią uwagę, żeby nie mieć niespodzianek i dokładnie zaplanować swój budżet. Ponadto ważne jest, aby seniorzy zdawali sobie sprawę, że mimo automatycznej wypłaty, czternasta emerytura nie jest świadczeniem bezwarunkowym dla wszystkich. Jeżeli twoje dochody przewyższają określony próg i w efekcie całkowicie pomniejszają czternastą emeryturę, to niestety nie otrzymasz tego dodatkowego świadczenia. W praktyce oznacza to, że jeśli twoja emerytura jest bardzo wysoka, przekraczająca o wiele dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, twoja czternasta emerytura może wynieść zero złotych.
Dlatego ważne jest, by dokładnie przeanalizować swój stan konta i wiedzieć, czego się spodziewać. Czternasta emerytura jest bardzo ważnym wsparciem finansowym dla osób, które na co dzień muszą radzić sobie z rosnącymi kosztami życia, zwłaszcza przy rosnących cenach energii, żywności czy leków. Dla wielu seniorów to właśnie te dodatkowe pieniądze pozwalają na spokojniejsze przeżycie miesiąca i realizację potrzeb, które bez takiego wsparcia byłyby trudne do zrealizowania. Pamiętaj, że nawet jeśli twoja czternasta emerytura zostanie pomniejszona, to i tak jest to dodatkowy, realny zastrzyk gotówki, którego nie musisz samodzielnie wnioskować, ani czekać na decyzję urzędów. Jeśli zastanawiasz się, jak przygotować się na tę wypłatę i co zrobić, aby wszystko poszło gładko, najważniejsze jest, by twoje dane w ZUS były aktualne. Upewnij się, że twój adres zamieszkania i numer konta bankowego są poprawnie zarejestrowane. ZUS wypłaci czternaście emeryturę na konto, na które otrzymujesz standardową emeryturę lub rentę, więc brak aktualizacji może spowodować opóźnienia. To prosta, ale bardzo istotna czynność, którą warto zrobić zawczasu. Warto również śledzić oficjalne komunikaty ZUS-u, które publikują szczegółowe informacje o terminach i kwotach wypłat. Oprócz informacji o wysokości świadczenia i terminach wypłat, ważne jest, by pamiętać o pewnych wyjątkach i zasadach szczególnych. Na przykład seniorzy, którzy otrzymują świadczenia z zagranicy lub mają inne specyficzne sytuacje emerytalne, powinni sprawdzić, jak te czynniki wpływają na wypłatę czternastej emerytury. W takich przypadkach warto skontaktować się bezpośrednio z ZUS lub skorzystać z pomocy doradców emerytalnych, którzy pomogą wyjaśnić indywidualną sytuację. Wiele osób zastanawia się również, czy czternasta emerytura wpływa na inne świadczenia społeczne lub podatki. Dobra wiadomość jest taka, że świadczenie to jest traktowane jako jednorazowa, dodatkowa płatność i nie powinno zmieniać wysokości innych przyznanych świadczeń. Nie wpływa też negatywnie na prawo do na przykład dodatków mieszkaniowych czy opiekuńczych. Niemniej jednak warto zawsze dokładnie monitorować swoje rozliczenia podatkowe i świadczenia, żeby mieć pewność, że wszystko jest zgodne z obowiązującymi przepisami. Czternasta emerytura to również ważny temat dla osób, które prowadzą własną działalność gospodarczą lub pracują na umowach cywilnoprawnych i jednocześnie pobierają emeryturę. W takich przypadkach dochód z pracy nie wpływa bezpośrednio na wysokość czternastej emerytury, ale suma wszystkich dochodów może mieć wpływ na podstawę wymiaru świadczenia i zastosowanie zasady złotówka za złotówkę. Dlatego ważne jest, aby dokładnie analizować swoje przychody i w razie potrzeby konsultować się z doradcą podatkowym lub emerytalnym. Na koniec, pamiętaj, że czternasta emerytura to nie tylko liczby i daty. To przede wszystkim realna pomoc dla seniorów, którzy często stoją przed wyzwaniami finansowymi, zdrowotnymi i społecznymi. Dzięki niej wiele osób może poczuć się bezpieczniej i spokojniej planować swój budżet na najbliższe miesiące. Jeśli więc chcesz być na bieżąco i mieć pewność, że nic się nie zaskoczy, zostań ze mną, Mickiewicz, subskrybuj kanał i śledź wszystkie informacje, które dla Ciebie przygotowuję. Warto też zwrócić uwagę na to, jak czternasta emerytura wpisuje się w szerszy kontekst zmian i wsparcia dla seniorów w Polsce.
W ostatnich latach rząd systematycznie zwiększał świadczenia dla emerytów, próbując zminimalizować skutki inflacji i rosnących kosztów życia. Czternasta emerytura stała się jednym z elementów tej strategii, a jej stabilność w kolejnych latach daje pewność, że wsparcie to nie jest jednorazowe, lecz regularne. Nie zapominajmy też, że oprócz czternastki seniorzy mogą liczyć na trzynastą emeryturę, dodatki pielęgnacyjne czy specjalne programy pomocowe, które razem tworzą system zabezpieczenia społecznego dla osób starszych. Zastanawiasz się, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mogą pojawić się jakieś zmiany w zasadach wypłat lub kwotach? Na tę chwilę nie ma oficjalnych informacji o zmianach, ale warto śledzić komunikaty ZUS i ministerstwa, ponieważ sytuacja ekonomiczna i polityczna może wpłynąć na przyszłe decyzje. Na pewno jednak to, co wiemy już dziś, daje jasny obraz i pozwala spokojnie planować. Co zrobić, jeśli masz wątpliwości co do swojej wypłaty lub zauważysz niezgodności na koncie? Pierwszym krokiem jest kontakt z najbliższym oddziałem ZUS lub skorzystanie z platformy internetowej P U E ZUS, gdzie możesz sprawdzić swoje dane i status świadczeń. To bardzo ważne, aby kontrolować swoje konto, bo nawet przy automatycznej wypłacie mogą zdarzyć się błędy lub opóźnienia.